Jeśli w Twoim życiu wszystko się zamknęło, to właśnie teraz może otworzyć się coś z nieba. Ten cud już zmierza w Twoją stronę, ale musisz przygotować swoje serce. Napisz w komentarzu: Jezu, ufam Tobie. Zostaw polubienie, zasubskrybuj Potężne Modlitwy T V i włącz dzwoneczek, aby już nic nie przegapić. Wyślij ten film do pięciu osób, możesz być dla kogoś narzędziem Bożej interwencji. Zostań członkiem tego kanału i módl się z nami codziennie. Jeśli czujesz, że wszystko się zamknęło, drzwi, które miały być drogą wyjścia, nagle zniknęły. Relacja, która miała przynieść pokój, pękła. Modlitwa, która miała przynieść cud, została bez odpowiedzi. Ale Duch Święty mówi dziś przez ten film. Nie bój się. To, co wygląda jak koniec, jest początkiem. Pan mówi, nie otworzę tych samych drzwi. Otworzę inne, większe. Nie powrócisz tam, gdzie byłeś. Zobaczysz nową ziemię. Zobaczysz cud, który już zmierza w twoją stronę. W Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział siedemnasty, werset dwudziesty czytamy. Jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam i przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwe. Pomódlmy się teraz razem. Panie Jezu, czuję się, jakby wszystko wokół mnie się zamknęło. Jakby drzwi nadziei zostały zatrzaśnięte. Ale ja wierzę, że Ty jesteś Bogiem cudów. Ty otwierasz tam, gdzie człowiek nie widzi wyjścia. Ty działasz, gdy wszystko wydaje się skończone. Dlatego dziś, w tej ciszy, czekam. Czekam na cud, który już do mnie zmierza. Panie, jeśli to, co się zamknęło, miało mnie ochronić, dziękuję. Jeśli zabrałeś coś, co mnie niszczyło, dziękuję. Jeśli zamknąłeś drzwi, które prowadziły do zranienia, błogosławię Twoje imię. Ale teraz, proszę, otwórz przede mną drzwi Twojej woli. Drzwi pokoju. Drzwi uzdrowienia. Drzwi cudu. Amen. To nie są zwykłe dni. To jest czas duchowego przełomu. Wszystko, co czułeś jako zamknięcie, było przygotowaniem. Nie widzisz jeszcze końca tej drogi, ale Bóg już tam jest. Już wysłał anioła z odpowiedzią. Już skierował cud w twoją stronę. Wyobraź to sobie. Budzisz się jutro. A coś, o co błagałeś latami, nagle się zmienia. Telefon z dobrą wiadomością. Wiadomość, która przynosi ulgę. Pokój, który przechodzi ludzkie zrozumienie. Powtarzaj teraz za mną, z wiarą i spokojem. Cud już zmierza w moją stronę. Nie jestem sam. Bóg pamięta o mnie. Nie zatrzymam się w miejscu bólu. Zostanę podniesiony przez łaskę.
Drzwi mogą być zamknięte, ale niebo jest otwarte. Jezus mnie prowadzi. Zakończmy to proroczo. Nie uciekaj z tej modlitwy bez decyzji. To nie przypadek, że słyszysz te słowa właśnie teraz. To wezwanie z nieba. To Boża interwencja. Zrób coś teraz. Zostaw komentarz: Jezu, ufam Tobie. Zasubskrybuj kanał Potężne Modlitwy T V. Zostaw polubienie, to pokazuje, że zgadzasz się na Bożą wolę. Udostępnij ten film do pięciu osób, niech Duch Święty przez Ciebie dotknie innych. Zostań członkiem i codziennie módl się razem z nami. Niech Pan błogosławi Twoje serce. Niech Duch Święty prowadzi Cię przez każdą dolinę. Niech cud, który już się zbliża, wypełni Twoje życie światłem i pokojem. W imię Jezusa Chrystusa błogosławię Cię. Amen.